Hej, ja jestem Storm i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem będzie to unboxing klawiatury C M Storm Quickfire T K, T K, nie wiem, jakkolwiek, firmy Cooler Master. No, ogólnie przesyłka jest dość duża, tylko że tutaj jest puste miejsce, więc mm, może to trochę o, nadetnę. Oj, pewnie widać mój adres. Aj, źle to otwieram. Otwiera się odtąd, jestem głupi. Mm. Dobra, a jeszcze nawet nie trzeba używać nożyczek. W każdym razie odrzucę gdzieś to. I tak, to jest właśnie pudełko klawiatury. Wygląda w miarę fajnie. Tutaj mamy oczywiście napis, że, że to są przełączniki Brown, bo taką zresztą mam wersję. Szczerze mówiąc, to chciałem kupić sobie wersję z przełącznikami Red, ale niestety jakimś cudem zniknęły z wszystkich sklepów, praktycznie wszędzie niedostępne, więc cóż, kupiłem Brown, dałem za tą klawiaturę ogólnie trzysta siedemdziesiąt złotych czy coś takiego. No okej, jeszcze tutaj przejrzę, pokażę tył klawiatury. Nie wiem, czy coś widać, bo tu jest za ciemno, mam głupie oświetlenie. Może trochę o. W każdym razie tutaj są wszystkie, wszystkie rzeczy dostępne w tej klawiaturze w różnych językach, oczywiście po polsku nie ma. No dobra, no to zabieram się za właściwy unboxing. Więc tak, tutaj są takie nalepki do zerwania. A i może to po prostu zwyczajnie odkleić. O, trzeba się trochę posiłować, ale... A, czyli to jest jedna taka nalepka i po prostu otwieram całe pudełko. Widzę, że tutaj mamy klawiaturę, więc najpierw wyciąga się ją. Nie ma żadnych uchwytów, czyli po prostu wyjmuję w ten sposób. A z tyłu widzę, że się ciągnie jakiś kabel, więc to jest mm, kabel do podłączenia do komputera. Jak widać, jest U S B. Dobra, samą klawiaturę na razie może odłożę i zajmę się rzeczami, które tutaj jeszcze są. Tutaj mamy całą ulotkę informacyjną, key features. No, wygląda w ten sposób. Tutaj mamy jeszcze informacje o innych produktach Cooler Mastera. A nic specjalnego. I czy coś jeszcze jest tutaj? Znalazłem coś takiego, nie wiem. Wydaje mi się, że to jest przyrząd do zdejmowania klawiszy.
No takie małe coś plastikowe. Coś jeszcze jest? Nie, nic już nie ma. A więc odrzucam pudełko na bok i zajmę się przeglądaniem właściwej klawiatury. Jak widzimy, mamy tutaj to wszystko przyklejone taką taśmą. Nie wiem, czy dobrze robię, że trzymam za klawisze. Tutaj też uchwyt. Dobra. I wyjmuję klawiaturę. Jak widzimy, tutaj kabel można nawet odpiąć. Tak wygląda spód klawiatury. Się bardzo palcuje, no to jest spód, więc mamy tutaj nawet takie, nie wiem jak to nazwać. Spód wygląda w ten sposób. A tak wygląda góra. Klawisze mają bardzo fajny klik, ale to pokażę zaraz w pierwszych wrażeniach klawiatury. No dobra, a więc widzimy się za chwilę. Witam Was, już jestem i teraz zaprezentuję takie podstawowe opcje klawiatury, yy, które włączamy poprzez klawisz funkcyjny. Zaraz pokażę, jak to działa. W każdym razie tak, tutaj u góry mamy oczywiście Escape, F jeden, F dwa, F trzy, F cztery, F pięć i tak dalej. I jak widzimy, tutaj są różne symbole. Ja zacznę od tych po lewej stronie i to są opcje do sterowania podświetleniem. Tym oczywiście włączamy i wyłączamy podświetlenie klawiatury całkowicie. To znaczy yy, możemy zobaczyć, że tutaj dwa klawisze i tak się świecą. To jest przycisk blokady przycisku Windows, wyłączenia go. No i oczywiście ten przycisk F N funkcyjny. Ale to jest raczej sygnalizacja po prostu, że te opcje są włączone. Dobra, przejdźmy dalej. Jeśli włączymy sobie podświetlenie, możemy regulować natężenie. To jest najsłabsze, to jest najmocniejsze. Fajna rzecz. I ostatni przycisk do sterowania podświetleniem, przycisk Mode, przełącza między trybami tego podświetlenia. To znaczy to jest takie podświetlenie oddychające, czyli ta klawiatura jakby rozjaśnia się i ściemnia, rozjaśnia i ściemnia. I to tak w kółko. Kolejnym trybem jest podświetlenie samego wsadu. Dobra opcja dla graczy w strzelanki. No i oczywiście zwykłe podświetlenie, że cała klawiatura świeci się w ten sam sposób. Kolejne przyciski to już są naprawdę proste do ogarnięcia, czyli tam odtwarzanie, pauza i, i takie rzeczy.
Tego w praktyce się raczej, raczej nie używa. Czy przynajmniej ja nie używam, ktoś może używać, nie wiem, jak to jest. Nie wiem do końca, co robi Escape. Przypuszczam, że Escape włącza i wyłącza funkcję N K R O, która... Nie wiem, co to był za skrót, od czego to był skrót? Nie wiem, nie pamiętam już. W każdym razie ona jest odpowiedzialna za to, że chyba można wciskać do sześciu, do sześciu bodajże klawiszy jednocześnie i klawiatura będzie je rozpoznawać bez problemów. Teraz może nieco powiem ogólnie o wymiarach klawiatury. Klawiatura jest dość ciężka. O, naprawdę. W porównaniu do mojej poprzedniej membranowej, takiej taniej biurowej Logitech K sto dwadzieścia, nie wiem, może ktoś zna. Jest też dość krótka, ponieważ moja poprzednia klawiatura była jakoś o tyle dłuższa i jest to spowodowane tym, że jak możemy zobaczyć, te wszystkie klawisze typu print screen, insert home, page up, delete, end i page down są w bloku numerycznym. To znaczy włączamy je poprzez wciśnięcie numlocka. Gdy numlock się świeci, jest włączony, wtedy mamy do dyspozycji cyfry, a gdy go wyłączymy, mamy do, do, do dyspozycji normalne strzałki i oczywiście te tutaj klawisze. Opcja, do której trochę ciężko jest się przyzwyczaić na początku, bo ciągle, <laughs> ciągle włączam nie to, ale przypuszczam, że z czasem jakoś to się ogarnie. Co tutaj jeszcze mógłbym pokazać? Yy, może pokażę spód, obrócę klawiaturę. Jak widzimy, tutaj są takie kanaliki, w które możemy włożyć kabel, który jest zresztą odpinany. I to jest fajna rzecz, bo nawet jeśli na przykład kabel nam się popsuje yy, po paru latach, bo ten kabel wygląda na, naprawdę trwały, jest zrobiony z takiego sznuru, sznurka jakby. Jest też dość długi. No ale jeśli nawet nam się zepsuje, to i tak możemy normalnie kupić nowy, bo tutaj mamy zwykłe mini U S B. Klawiatura w ogóle się nie ślizga, prawdopodobnie przez swoją wagę. Naprawdę jest to dobra rzecz, bo moja poprzednia była tak lekka i, i ciągle jeździła po tym biurku. Teraz powiem co nieco o tych przełącznikach, które są w klawiaturze y, zam-, zamontowane. Jak już mówiłem wcześniej, ta klawiatura posiada przełączniki Cherry M X Brown. Zaraz wam to wszystko pokażę. Użyję do tego tego dziwnego przyrządu, który był w zestawie. Wyjmowanie klawiszy wygląda w ten sposób, że po prostu biorę i wciskam w ten sposób, łapię za to i wyciągam klawisz. Teraz może wyłączę podświetlenie, bo te diody strasznie mocno świecą. Jak się w to spojrzy, to ach.
O, teraz poszło. No i te przełączniki są brązowe, znaczy tutaj jest brązowy kolor i siła do wciśnięcia to jest bodajże czterdzieści pięć gramów, tak jak przy czerwonych, ale wydaje się, że one wchodzą nieco ciężej. Nie wiem dokładnie czemu, to musicie sobie poczytać. Kiedyś czytałem dobry artykuł o porównaniu tych przełączników. W każdym razie no, są dość dobre, ale to jednak jest duża zmiana w porównaniu z membranowymi klawiaturami i trochę też ciężko się przyzwyczaić do szybkiego pisania, ale naprawdę wygoda to jest, to jest zupełnie inna klasa w porównaniu z moją poprzednią klawiaturą. No ale czemu się dziwić, no przecież to jest zupełnie inna cena. Teraz może pokażę dźwięk tej klawiatury, bo ona jest w ogóle dość głośna, ale niektórym to odpowiada, niektórym nie. Mi to bardzo odpowiada, bo lubię właśnie słuchać tego dźwięku klawiatury, on mi się bardzo podoba, ale z kolei innym może to nie odpowiadać, bo na przykład pobudzą rodzinę, gdy grają w nocy czy coś w tym stylu. Ale Cooler Master posiada też w swojej ofercie wyciszone modele, więc jest do wyboru, do koloru naprawdę. A więc posłuchajmy dźwięku tej klawiatury. A więc wydaje mi się, że to tyle w tym unboxingu i pierwszych wrażeń z użytkowania tej klawiatury. Nie wiem, czy mogę konkretnie się o niej jakoś tam wypowiadać, bo mam ją dopiero parę dni, ale naprawdę komfort użytkowania jest nieporównywalny z poprzednią klawiaturą. Na razie wydaje mi się, że poleciłbym ją każdemu. To jest najtańsza z klawiatur takich dobrych dla wymagających. Są też dobre modele membranowe, ale jednak moim zdaniem nigdy nie będą lepsze od mechanicznych. No więc to tyle w temacie, dzięki za oglądanie i cześć!